I jakie są tam konsole? Już Ci pokazuję, jakie konsole są na tym urządzeniu. Przypominam, że do działania wystarczy jedynie je podpiąć pod HDMI i USB do zasilania. A konsoli mamy tutaj około 40. Jest PSP, Sega Automaty, Nintendo DS 64, Nintendo PlayStation, Automaty, Super Nintendo, Game Boy. No zobacz, ile tego tutaj jest. Jest tego naprawdę cała masa. Lista się nie kończy. A jak <laughs> widzisz, nie może to się skończyć. Pokazuję wszystkie, jakie są. I to tyle. Łącznie oczywiście jest 40 tysięcy gier na tej konsoli, a w zestawie dostajecie dwa pady, więc można z kimś pograć. Muszę przyznać, że ten Dragon Ball z PSP robi mega robotę. No i napiszcie w komentarzu, jaką grę chcecie tutaj zobaczyć, to Wam pokażę. No i konsola jest ogólnie teraz na zimowej promocji, link do niej, gdzie jest dostępna, zostawiam Wam na moim profilu. Pozdro.